Cześć!
Cześć wam.
Witamy Was w holu zakupowym, tym razem rzeczy do domu. Jak byliśmy w Ikei, jedliśmy obiad, fish and chips, wrzuciłam Wam zdjęcie, Wy oczywiście, o, zakupy w Ikei, czekamy na haul. A że jeszcze dokupiliśmy kilka gadżetów do kuchni, bo moja kuchnia będzie przechodziła metamorfozę, prawda? Z koloru <laughs> czerwonego będziemy przechodzić w kolor seledynowy, więc dzisiaj siadamy wraz z moim pomocnikiem, bo mój Dominik dzisiaj robi za elfa.
Pierwsze słyszę. Tak.
<laughs> Wraz z moim...
A gdzie jest święty?
Święty? Nie wiem, gdzie jest święty, uciekł. <laughs> Wraz z moim pomocnikiem pokażę Wam, co kupiliśmy w ostatnim czasie właśnie do domu. Okej, Elfie, proszę, podawaj. Może zaczniemy od Ikei.
Ja będę prezentował.
Dobra. Pierwszą rzecz, którą kupiliśmy w Ikei, to są właśnie światełka, gwiazdeczki, które cudownie wyglądają na choince. Bardzo fajnie można je <laughs> zaaranżować w mieszkaniu.
Zaaranżować?
Jak widzicie, u nas wiszą na karniszu, wiszą już w drugiej sypialni, wiszą w tej sypialni.
Tylko kupiliśmy, już miałem tyle roboty, że...
<laughs> Może wyżej, bo schowały się.
Ojejku.
I one kosztowały 20 euro. Dobra, kolejna rzecz. Kolejną rzecz, którą Dominik mi odkupił, to jest wałek. Wałek właśnie do ściągania z ciuchów, nitek, włosów. Wałek zniszczony został przez niego.
Przypadkiem.
<laughs> A ten wałek jest tani i naprawdę jest rewelacyjny i brakowało mi go w mojej szafie.
Dlatego ci odkupiłem, bo był tani.
<laughs> W mojej szafie, więc wałek żeśmy kupili. Dobra, kolejna rzecz z Ikei jest to komplet pościeli. Pościel w paseczki. Tutaj akurat dominuje <laughs> kolor turkusowy. My mamy już kompletów 3 właśnie z tej serii, bo mam w paseczki brązowo-turkusowe i w paseczki fioletowo-czerwone. Pościel, o, to nie jest pościel atłasowa, ale ona ma właśnie taką przyjemną domieszkę i powiem Wam szczerze, że ja kupuję tylko i wyłącznie pościel w Ikei.
Jest bardzo milusia. Dobra, odłożę.
Jest to pościel 2x2 i cena 40 euro. Przestań tak szybko odłożę, bo ja po prostu nie wyrabiam, muszę szybko mówić.
No ale dobrze, ale już widzą wszyscy przecież, jak ona wygląda.
Dobra, że masz nową pościel, tak?
Fajnie. Tak.
Dobra. I ostatnia rzecz w Ikei to jest
To na cały ekran będzie.
Tak, to jest organizer w kolorze turkusowym. Ja sobie go kupiłam z myślą do szuflady, w której przechowuję bieliznę. Mam nadzieję, że teraz będzie większy porządek.
O, będzie miejsce na moje skarpetki. W końcu.
Tak. Ja ten organizer, znaczy nie ten, inne organizery, bo mam w różnych kolorach. Mam biały, mam fioletowy, mam te takie, co się składają z 5 różnych Z 5 różnych, pojedynczych.
Tak wygląda.
Wykorzystuję do przechowywania leków, do przechowywania biżuterii. Nawet ty masz, przechowujemy w fioletowym, tylko właśnie w tych prostokątnych, długich. Przechowujemy do nich skarpetki, paski do spodni. Naprawdę można je zastosować na wiele, wiele różnych sposobów. Ja jestem bardzo zadowolona.
Very cool.
Very cool.
Tak.
Okej, może teraz właśnie to.
To są do brwi.
Do brwi. Do przecinania. Ostatnio narzekał, że sobie nie wydepilował, to mu kupiłam. Nie, byliśmy właśnie w Home Store i teraz od jakiegoś czasu w Home Store sprzedają nożyczki do przecinania knota z Yankee Candle. I powiem Wam, że ja na początku myślałam, że te nożyczki mi są niepotrzebne. Mam zwykłe, kuchenne z Ikei, są the best. Nieprawda. Powiem Wam, że nożyczki są rewelacyjne. Podaj mi świecę, bo ja już przyniosłam.
Proszę bardzo.
Wkładamy pionowo, przecinamy knota. Te nożyczki tutaj posiadają, może świecę odłożyć, taką jak gdyby półeczkę, na której ten knot nam się zatrzymuje, nie wpada nam do świecy.
Pojemniczek taki.
I powiem Wam, że ostatnio nam się zdarzyła sytuacja, że Ty odpaliłeś świecę. Paliła się już z godzinę, wosk się rozpuścił i zaczęła nam się dymić, bo knot był za długi. Zgasiłam, przycięłam, knot mi nie wpadł do wosku, tylko zatrzymał się na tej tutaj podstawce. Ładnie, czysto i nic nie pływa. Tak. I nożyczki kosztowały 5,99.
5,99.
Ja nawet mam zatrzymany paragon i tutaj od nich metkę.
Żeby nie było, że mamy.
Także...
<laughs> Mamy paragon.
A tu mam zwykłe z Ikea. Dobra, odkładamy.
A masz paragon z nich?
Nie, nie mam, bo one już są bardzo, bardzo stare. Nie, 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 może mój zakup... Uważaj, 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 delikatnie proszę mi podać i już mi oddaj, ty tego nie będziesz pokazywał, ja to będę pokazywać.
Pokazuję.
To jest kubek, który zamawiałam przez internet, dokładnie z eBay. Jest to kubek Starbucksa, New York City. Ja ten kubek widziałam u Karoliny, mega mi się podobał. I jakiś czas temu zobaczyłam, że moja koleżanka zaparzyła sobie w nim kawę. I pierwsze pytanie, gdzie go kupiłaś? No i dowiedziałam się, że one są dostępne na eBay. I oczywiście kierunek eBay i zakupiłam sobie ten kubek. Cieszę się niesamowicie.
Pęknięty tu jest.
No co ty?
Żartuję. <laughs>
<laughs> Ale jesteś.
To był żarcik.
I ten kubek kosztował 13 dolarów. On ma specjalną półkę u nas w kuchni. Ja powiedziałam Dominikowi, że jak będziesz mi parzył herbatę, to masz się z nim bardzo delikatnie obchodzić, żeby mu się nic nie przydarzyło, bo będę bardzo, bardzo zła.
A ja myślałem, że to dla mnie na kawę.
Nie, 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 to jest mój kubek, ja z niego będę pił. Ty będziesz pił z kubka.
Ale ty tak późno wstajesz, że ja zdążę kawę twoją wypić i dopiero...
<laughs> Wymyć i zaparzyć mi od nowa.
Tak.
Dobra, daj mi teraz może filtr.
Proszę bardzo.
Robiąc zakupy, które Wam za chwilę pokażę, właśnie to będą zakupy już do kuchni, tak, do kuchni. Będą w sklepie Stock. To jest sklep, który oprócz tego, że posiada w sprzedaży różne rzeczy do kuchni, do domu, to właśnie między innymi ma niesamowicie duży wybór produktów Bobel. Wydaje mi się, że największy, jaki widzieliśmy.
Jeszcze się spotkałam, żeby którykolwiek sklep miał tak niesamowity wybór produktów tej firmy i to jest filtr, który kupiłam Weronice, na pewno się ucieszy, bo jest wielokolorowy, a co najważniejsze jest czerwony, bo pamiętam, że jak jej kupiłam tą butelkę, ona chyba miała filtr niebieski, to powiedziała: ciocia, dlaczego nie jest czerwony?
Wielokolorowy.
Więc teraz będzie czerwony, jak będzie oglądała z babcią ten filmik, to na pewno będzie się cieszyć.
Zawiedziona była. <laughs>
I ten filtr u nas kosztuje 8,95. Ok. I kolejne rzeczy to będą wspomniane akcesoria i dodatki do kuchni, bo tak jak Wam powiedziałam, z koloru czerwonego będziemy teraz przechodzić w kolor seledynowy. Jest to kolor, który również w kuchni ma moja mama i bardzo mi się <laughs> podoba, więc teraz będą stopniowo małe zmiany. Pierwszą rzeczą, którą kupiliśmy w sklepie Clarys, to jest deska i oczywiście będą to produkty firmy Joseph Joseph. My mamy kilka rzeczy już w swojej kuchni tej firmy i naprawdę spisują się rewelacyjnie, prawda? Twoja łopatka do przewracania.
Prawda, prawda, jest rewelacyjna.
<laughs> No widzisz, to się cieszę.
Bardzo jestem zadowolony.
A ja Ci ją kupiłam w prezencie. Dobra.
To był mój prezent?
<laughs> Tak, ta łopatka. Dobra, przechodzimy do tego, co kupiliśmy. Nie będziemy tu rozmawiać o łopatce, która już ma z rok. Dobra, więc deska w kolorze seledynowym. Jak widzicie, tutaj jest podstawa, na której możemy kroić, a tutaj pod spodem jest kieszonka, którą wysuwamy i możemy, tak jak właśnie mamy zaprezentowane tutaj na obrazku, albo zbierać sobie obiórki z warzyw, nie wiem, z marchewki, z cebulki, z pietruszki, albo pokrojone warzywa w kostkę, powrzucać sobie właśnie tutaj do tej, no obojętnie co, do tej tutaj kieszonki, wysunąć ją i przenieść sobie to do naczynia, w którym będziemy to dusić.
Kiełbaska, szyneczka.
Bardzo fajna rzecz, nie wiem, zobaczymy, jak się sprawdzi w kuchni, jak się sprawdzi, to na pewno Wam o tym w późniejszych filmikach wspomnę. I cena to 26,95 i ja właśnie tą deskę kupiłam w sklepie Clarys. Kolejną rzeczą, którą zakupiłam, to jest pojemnik. Co prawda tutaj piszę, że to jest pojemnik na mydełko, ale ja sobie będę tutaj wlewała płyn do naczyń, który jak widzicie również ta sama gama kolorystyczna, biel i seledyn. I właśnie zewnętrzną stroną dłoni przyciskamy i dozujemy sobie płyn do naczyń. Bardzo mi się ten bajer spodobał. Na pewno znajdzie zastosowanie, tak jak Wam wspomniałam, na płyn do mycia naczyń. To również jest Clarys, znaczy zakupione w Clarysie i cena to 21,99. Nie, to weź ze sklepu Stop. Podaj mi tą podstawkę silikonową. I kolejną, dobrze, może Ty przytrzymasz. Kolejną rzecz, którą <laughs> kupiliśmy, no tak, już zatrudniłam Cię jako elfa, musisz mi pomagać.
Prezentacja. To właśnie.
Kolejną rzeczą, którą kupiliśmy, to jest taka silikonowa, gumowa podstawka, na której możemy suszyć właśnie szklanki, kieliszki, lampki na wino i w momencie, jak na przykład suszarka do naczyń jest zajęta, możemy sobie z boku na blacie tą podstawkę położyć. Nie wiem, jak się sprawdzi, bo tak jak widzicie, no jeszcze to jest nieużywane, ja to dopiero kupiłam. Ona jest bardzo poddatna, możemy ją zgiąć w pół i nadmiar wody, który się po wysuszeniu kieliszków, szklanek znajdzie, wylewamy do komory w zlewie. No zobaczymy, tak jak Wam wspomniałam, jak się sprawdzi, to będzie więcej w kolejnych filmikach i cena to 19,95 i również to zakupiłam w sklepie Clarys.
I przedostatnia rzecz, którą zakupiłam już w sklepie właśnie Stock, jest to taki pojemniczek do przechowywania gąbki, szczotki i tutaj właśnie ściereczki do mycia naczyń. My taki zwykły pojemnik plastikowy mamy w szafce, albo gąbeczka czy szmatka leżały nam położone na komorze w zlewie. Wydaje mi się, że będzie bardzo funkcjonalny. Przede wszystkim będzie superowo wyglądał, jak go przymocujemy, bo on posiada 4 przystawki, czyli można go przyssać do komory. No, zobaczymy.
Futurystycznie wygląda.
Tak, zobaczymy, sprawdzimy, jak to będzie się prezentowało i czy w ogóle będzie funkcjonalne. I cena to, pokaż mi cenę, 22,50 za prezentowanie. Elf chce bonus świąteczny chyba dostać.
No ja myślę, to jest takie wielkie.
I ostatnia rzecz, przez którą właśnie nastały zmiany w naszej kuchni, to jest suszarka do naczyń. Ja Wam jeszcze tylko wspomnę, że jeżeli chodzi o wybór kolorystyczny firmy Joseph Joseph, to w akcesoriach właśnie tego typu, które Wam tutaj pokazuję, bo tak jak, nie wiem, chochelki czy łyżki, to wybór kolorów jest większy, ale jeżeli chodzi na przykład o suszarkę czy takie pojemniki, to są tylko dwa kolory dostępne i pokażę tutaj, bo tu będzie widać, wiesz? Tutaj jest kolor, jak widzicie, biel i seledyn i taki właśnie ciemny i jasny szary. Także on do większej rzeczy dostępna jest tylko w dwóch kolorach. No i właśnie przez tą suszarkę, która mi się niesamowicie spodobała, zaistniały <laughs> zmiany w naszej kuchni.
Jeszcze nie zaistniały.
Znaczy już częściowo tak. <laughs> Suszarkę, którą wcześniej posiadaliśmy, to była suszarka z Ikei, ale ona nam niesamowicie zaszła kamieniem, ja ją wyrzuciłam i jakiś czas temu właśnie widziałam tą suszarkę i postanowiłam, że właśnie ją zakupimy. I jak widzicie, ona tutaj jest zaprezentowana, są pokładane talerzyki, kubek, deska do krojenia i tutaj może z drugiej strony będzie lepiej pokazana, bo tam widzę, że jest malutki obrazek i tutaj właśnie posiada pojemniki plastikowe do przechowywania i suszenia, może nie przechowywania, suszenia sztućców. Suszarka kosztowała 55 euro i zakupiliśmy ją w sklepie Stock. Także Elfie, jesteś zwolniony.
Tyle.
<laughs> Tyle, to są nasze zakupy. Tak jak widzicie, no niedużo rzeczy z Ikei, tylko kilka. Więcej rzeczy zakupiliśmy do kuchni, do naszej częściowo już nowej kuchni, bo jak te gadżety wszystkie odpakuję, to na pewno zupełnie inaczej będzie wyglądać. I zaraz to uczynię, tylko skończymy nagrywać. Ja dziękuję mojemu pomocnikowi, mojemu elfowi za pomoc.
Ja również dziękuję, czekam na przelew.
Dobrze, my Was pozdrawiamy. Jak widzicie, u nas już świątecznie. I do zobaczenia. Kolejny filmik, który Wam wrzucimy na mój kanał, możemy Wam dzisiaj już zapowiedzieć, to będzie vlog.
Vlog daily.
Tak.
Od samego raniuśka.
Tak, jak tylko operatora obudził telefon, ale co i jak, to się dowiecie dopiero w kolejnym filmiku. Pozdrawiamy Was i do zobaczenia! Pa, pa!
Pa, pa!